To był bardzo długi dzień w Kozerkach. Gry ruszyły o godzinie 9:30. Ostatnia debel z udziałem Darii Kuczer i Stefanii Rogozińskiej-Dzik na tym korcie zakończyła się o godzinie 19:15, także prawie 10 godzin walki na czterech kortach. Bardzo wiele meczów, wiele też emocji związanych z występami Polek. No i dobra informacja jest taka, że w drugiej rundzie turnieju Kozerki Open w singlu będziemy mieli cztery reprezentantki Polski. Maja Chwalińska, Katarzyna Piter, Martyna Kubka i Ania Hertel. To jest ta czwórka, która przeszła pierwszą rundę. Będzie wewnątrz Polski pojedynek. Już jutro szykujemy się na ten mecz Martyny Kubki z Mają Chwalińską. Myślę, że będzie ciekawie, bo panie grają bardzo różnorodnie w tenisa. Kompletnie inny styl gry, kompletnie inny plan na rozgrywanie spotkań. No i zobaczymy, kto wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku. To międzynarodowe towarzystwo troszeczkę nam się przerzedza. Silna grupa z turnieju Śląskie Open tutaj do Kozerek przyjechała, ale już ćwierćfinalistka Martina Caregaro odpadła dziś. Daria Lodikowa, która grała w półfinale w Bytomiu, również przegrała i w singlu, i przed momentem w grze podwójnej. Nina Potocznik, ta rewelacyjna finalistka z Bytomia, dziś wygrała w tiebreaku trzeciego seta po bardzo zaciętym spotkaniu z turniejową jedynką z Bułgarii. Także no, troszeczkę nam się to wszystko miesza. Bardzo dobre wrażenie Clara Tauson sprawiła. Dunka, mistrzyni tegorocznego Australian Open juniorek, no, pokazała dzisiaj, że ten tytuł nie został przyznany za ładne oczy, tylko za doskonałą grę i kto wie, może ona tutaj będzie jedną z faworytek do wygrania turnieju w Kozerkach. Na zakończenie dnia bardzo sympatyczna, chyba jednak niespodzianka, bo finalistki z gry podwójnej ze Śląskiej Open, czyli wspomniana już Daria Lodikowa i jej partnerka z Ukrainy Maryna Czernyszowa, przegrały z naszym polskim duetem, z Darią Kuczer i Stefanią Rogozińską-Dzik, więc taką klamrą spieliśmy kolejny dzień turnieju, prawie 10 godzin gry, ale jest dużo polskich dobrych wiadomości.